Co z przetargiem na modernizację sektora gości? I czy po zakończeniu prac będą wpuszczani kibice gości? Czy konsultujecie z odpowiednimi organami, czy klatka po modernizacji będzie spełniać wymogi bezpieczeństwa i sektor zostanie odebrany?
Dzień dobry, dzień dobry wszystkim kibicom Radomiaka. Oczywiście sektor gości wkrótce już będzie dostępny dla kibiców przyjezdnych. Za tą sprawę odpowiada Miejski Ośrodek Sportu. On ogłosił przetarg. Ten przetarg już wiemy, że jest realizowany, za moment się skończy. Od nowej rundy wiosennej kibice gości będą na sektorze swoim.
Czy jest możliwe, żeby nad wejściem do strefy VIP, szara przestrzeń, pojawiła się nazwa naszego klubu z rokiem jego powstania?
Ten temat już od dawna jest na ustach kibiców i również w naszych rozważaniach w klubie. Szkoda, że najlepsze miejsca na stadionie są niewykorzystane. Tak naprawdę tam powinny być miejsca dla kibiców, a nie pusta przestrzeń. Ponieważ mamy pustą przestrzeń, fajnie by było, gdyby się pojawił tam transparent. Ale żeby się pojawił, zgodę na to musi wyrazić architekt stadionu. Wszystkie rzeczy, które są wykonywane, byle jakaś śrubka, która będzie wkręcona w beton, musi uzyskać pozwolenia konstruktora i architekta, więc to nie jest uzależnione do końca od klubu. Natomiast już od dłuższego czasu pracujemy nad takim rozwiązaniem.
Czy klub mógłby rozważyć powrót do plastikowych karnetów z kodem magnetycznym nawet za dopłatą? Byłaby to fajniejsza pamiątka niż papierowy bilet.
Ja osobiście pamiętam takie karnety jeszcze jak graliśmy w drugiej lidze, które rozdawaliśmy naszym kibicom. Rzeczywiście była to bardzo, bardzo fajna pamiątka i nie ukrywam, że chcemy ją z powrotem wprowadzić do użytku dla naszych kibiców. Natomiast chcielibyśmy to zrobić w tej formie, żeby to nie był tylko gadżet, a żeby można było po prostu z niego korzystać przy wejściu na stadion, tak żeby był tam kod kreskowy, który mógłby być sczytywany przez nasz system identyfikacji na tej podstawie, żeby kibice mogli wchodzić na stadion. Nad tym już pracujemy jakiś czas. Wierzę, że może nie od rundy wiosennej, ale od nowego sezonu coś takiego się pojawi, ponieważ to wymaga jeszcze kilku uzgodnień.
Czy Radomiak planuje jeszcze wzmocnienia w obecnym okienku transferowym?
Oczywiście, że tak. Chcemy jeszcze, żeby nasza drużyna była wzmocniona przynajmniej na dwóch pozycjach. Okienko transferowe trwa do końca sierpnia i na pewno w tym okresie pojawią się nowi piłkarze w Radomiu. Nie chciałbym tu dzisiaj jeszcze w szczegółach o nich mówić, natomiast jedna pozycja jest niepodważalna, jest to środek obrony, bo na dzisiaj mamy tylko trzech nominalnych środkowych obrońców i na pewno na tą pozycję pojawi się wkrótce następny piłkarz.
Czy będą bilety i karnety rodzinne, jak będzie otwarty cały stadion?
Tak, oczywiście przy otwarciu całego stadionu pojawi się sektor rodziny, na którym będą zarówno karnety, jak i bilety rodzinne.
Jak pan ocenia dotychczasową postawę zespołu po dwóch pierwszych kolejkach PKO BP Ekstraklasy?
No, wspaniały mecz z Pogonią Szczecin w Radomiu. Myślę, że wszyscy kibice, którzy wychodzili ze stadionu, byli zadowoleni przede wszystkim z ilości bramek, jaką zdobył Radomiak. Oczywiście po meczu w Arce niektórzy wracali nie do końca szczęśliwi, ale tak naprawdę przed rozpoczęciem sezonu, gdybyśmy powiedzieli, że Radomiak w dwóch pierwszych meczach zdobędzie 4 punkty, to myślę, że każdy wziąłby taki wynik w ciemno. Więc na pewno jesteśmy zadowoleni z początku, natomiast troszeczkę niedosyt pozostał po meczu w Arce, bo myślę, że można było z tego stadionu wyciągnąć troszeczkę więcej.
Jak pan odniesie się do wypowiedzi pewnego redaktora sportowego, który to stwierdził, że Radomiak jest maszynką do zarabiania pieniędzy?
Nie sądzę, żeby takie pytanie sformułował dziennikarz sportowy, bo dziennikarz sportowy zna doskonale realia futbolu w Polsce. Nie znam klubu w Polsce, który mógłby być maszynką do zarabiania pieniędzy. Ponadto Radomiak jako spółka akcyjna jest spółką non-profit, więc jeżeli by nawet wypracowywała jakiekolwiek zyski, te zyski muszą być przekazywane na bieżącą działalność klubu.
Czy klub poszuka sponsora, aby stadion miał w nazwie sponsora stadionu?
Na dzień dzisiejszy operatorem i właścicielem stadionu jest Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji i to on odpowiada za ewentualnego sponsora tytularnego tego obiektu. Klub oczywiście może tylko uczestniczyć czy pomagać w tej realizacji, natomiast korzyści z ewentualnej tej umowy będą spływały na Miejski Ośrodek Sportu i Rekreacji.
Jak wygląda sytuacja z przybyciem Carlosa Ponka do Radomiaka?
Ta sprawa trwa już od miesiąca. Radomiak w międzyczasie uzyskał pozwolenie na pracę w Urzędzie Wojewódzkim dla Carlosa. Wszystkie dokumenty formalne zostały złożone do naszego konsulatu w Dakarze. Pani konsul przyjęła jego wniosek i jak również przeprowadziła rozmowę z Carlosem. Natomiast na koniec, mimo że to trwało praktycznie 3 tygodnie, ku zaskoczeniu wszystkim Carlos nie otrzymał wizy na wjazd do Polski. Jestem bardzo zaskoczony tą sprawą, że to tak się potoczyło. Natomiast oczywiście mamy teraz procedurę odwoławczą, natomiast sam zawodnik jest oburzony całą procedurą, że to tak trwało i że w ogóle tak został potraktowany w naszej ambasadzie. Więc dzisiaj te nasze rozmowy z nim Troszeczkę przebiegają w innym kierunku. Musimy przekonać go z powrotem, że warto przyjechać do Polski i warto grać dla Radomiaka, bo obraz Polski, który dzięki naszej ambasadzie w Dakarze ma dzisiaj, no jest dość fatalny. Więc cały czas jest to w trakcie realizacji. Mamy nadzieję na pozytywny koniec tej całej sprawy, ale oczywiście już dzisiaj musimy się rozglądać za innymi zawodnikami na tą pozycję i to też czynimy.
How do you assess the summer transfer window? Did the club achieve all its goals?
We cannot say all, but near from that. Definitely, we are very happy with the players that we brought so far. We are very happy also with the continuity of another players that stay with us, that trust the club, and this is something that gets us really happy, because we feel that players that are with us for 2-3 years, they want to extend their contracts for 2-3 years more. That show us that we are in a very good way and we treat well the players as soon as some comebacks like Filip Majchrowicz and Maurides, they both saying when they arrived back that they are at home, and that is a highly mean for us.
Can we expect any further personal changes before the transfer window closes?
I think so. We are still in the market for a couple positions. We are always satisfied with the squad that we have right now, obviously, but we need to get him stronger in one or two positions that we miss the players. So yeah, definitely until the end of the transfer window, the fans can expect the arrival of new players.
How is the cooperation with the coaching staff and the first team coach going?
Honestly, very well since last season when I arrived in February, January, February. The cooperation was immediately very, very good, very close, open communication with everyone. I have the clear advantage where I was in the club 4 years ago. I already knew Maciek, Kuba. I didn't work with David, but I have some connections as well. And with the coach, because we are from the same country, we speak the same language, turns everything easier as well. The cooperation between them is very healthy. They work everyone together for the same goal. And I think in this level, we are really, really well in the cooperation with us, the administration, the board, and the technical staff, definitely.
What do you see as the biggest challenges in the upcoming season?
I think the league is stronger this season. The clubs are building them very strong. Not always, not only the top clubs. When I say top clubs, I'm speaking about Lech Poznan, the current champion, Legia, Raków, Jagiellonia, but all the other teams that are present them now after the first journey. There are some impressive results, and I think the league will be highly competitive this season, highly balanced. So I think every game it will always be highly difficult, no easy games, home, away. So I think it will be this. The Ekstraklasa, the level is increasing year by year, and I think it's arriving to a point that very good players are coming to our league, which is highly motivated as well, highly important to Polish football. And this it will be the biggest challenge because the level of the teams are increasing, and that's it. We need to be prepared for that and count with the support, with our supporters also to help us to achieve this challenge week by week.
How do you feel in Radom and how do you assess the conditions Radomiak has?
I can say, I think, the same words that Majchrowicz and Moritz used in the presentation. I feel like home because I was here 4 years ago. The way that the people received me was always very welcome, very friendly, since the president to Leo, to Kinga, that I know already for many years, some players that already have good relationship from the time. So I feel really well here. I always felt well in Radom. That's why I decided to come back. This is clear. Besides that, our structure, our infrastructures, we are a club that we have a big expansion regarding infrastructures with the new stadium, with the new academy that we are building. I'm saying many times to some partners of mine, to some players, to some colleagues that I came from Portugal, where the level of football is clearly high, but in terms of infrastructures, Poland, in my opinion, is one level up. And I think Radomiak is going in that path, in the right path, develop and investing in the infrastructure to be a reference club in a couple of years in Poland. And definitely the things are going in a good direction.